Dzień dobry wszystkim. Dziś trening przed ostatnim lotem konkursowych gołębi młodych. Dziś czwartek, ładna pogoda. Słoneczko świeci. Wiaterek południowo-zachodni. Także korzystny był na lot. No to trochę gołębi mam. <laughs> Do pomocy kolegi trochę. 31 gołębi. No i moich 4 klatki tam 60, 80. Około, no czy no 80 nie ma, tam 76 chyba. Parę zostawiłem w domu. Także no z tego ostatniego, no tak jeszcze w miarę sporo tych gołębi. No 15 zginęło do tej pory, tak z lotów. Właściwie 14, jeden przy dachu. Także 15 brakuje. No z tego lotu teraz deszczowego 8 brakuje, także dobrze się zeszły. Nie ma co narzekać. No zasługą było to idealnego wypuszczenia gołębi. No przetrzymane były do ostatniej chwili. Idealnie się wstrzeliły w pogodę. No przestało właściwie, no letnie był bardzo deszczowy, bo przestało padać od tej godziny, co zostały wypuszczone gołębie, także no tym, którym tam się udało dotrzeć, gdzieś tam w punkt trafić, to doleciały. No były tam większe straty u niektórych, no ale raczej też tam podolatywało tam coś tam tych gołębi. Także no u mnie 8, jeszcze chyba 3, bo 66 było chyba pierwszego dnia, ale jeszcze po 18 chyba 3 doleciały. Także gdzieś tak 69 i 4 czy 5 doleciało na drugi dzień, także no ogółem 8 brakuje z 81, no to nie ma co narzekać. No straty też jakieś tam muszą być, no. No i tak, za chwilę wypuszczenie gołębi. No i jeżeli chodzi o pozycję wynikową, no to już było sporo lepiej, no czwarte miejsce po locie. No i jakieś <laughs> wreszcie tam no pierwsze dwa gołębki tak się pokazały, także no już bardziej wyrównanie, straty punktowe też nie były takie duże do tych 2 punkty, 3, także no już taki lot bardziej wyrównany. No niestety pierwszy lot był katastrofalnie szybki. No, gołębie siadały jeden za drugim, no i w punkcie jak tam usiadły, no to tych 40 punktów się straciło, no i tak raczej dużych szans na odróbkę nie ma, no ale jeszcze ostatni lot, zobaczymy co tam będzie. Najważniejsze są gołębie i jest czym jeszcze lotować. No. Gorzej <laughs> będzie na zimę, zostanie sporo, no ale coś tam się będzie myśleć. No i chwilkę poczekać i wypuszczam gołębie. Start gołębi.
Poszło w ziemię jednego późniaka. No i skubany został, ale dobije się do gołębi. O, któryś złamał lotkę. Zbiły się w kupę wszystkie. No, 100 gołębi około, no właściwie ponad 100 powinno być. Na południe poszły. Wywinęły. Jakiś tam się dobił. A, chyba dziki. No i powinny w kieruneczek sobie iść. No najlepiej nie zawracać za tym dzikim. No, ale zakręciły. No. No, trochę się chcą rwać na dwie części. No już teraz to powinny iść. No, no już chyba czwarty raz z tego miejsca. Także powinny iść już. Dzisiaj ładna pogoda. Tak. Troszkę boczny południowo-zachodni wiaterek, no ale no, jeszcze wywinęły. No tak nie za bardzo, no zawsze lepiej jakby na prosto sobie poszły, to by nie traciły, a tak to kombinują, no ale takie półkole lekkie, no. Tak jakby jeszcze zakręciły, ale chyba nie. Poszły. No ale bardziej na południe jakby, nie? Któreś zakręcają znowu. No, chcą się urwać. No, zakręciły znowu. Niby mają chęci w kierunku, ale chcą się porwać na dwie grupki, no, na dwa gołębniki. Teraz już chyba pójdą.
No raczej poszły. No dobra, jadę do domu i zobaczymy, jak tam przyjdą. No 20 minut, 25 minut powinny iść. No już w domu. No 71 się odbiło. No, pierwsze tam u kolegi były 42 po. U mnie 41, czyli tam miał no bardzo dobrze. No. A właściwie ten to się odbił. Tutaj jest 8:41:09. O, tak. Porównywalnie. No. Także pewnie tam się wszystkie nie podbijały. Ale w miarę tam 21 minut no leciały, także nie jest źle. No, chyba raczej wszystkie przyszły, no za chwilę tam zobaczę, ale tu pewnie z gołębnika tego nowego się nie podbijały, bo siedzą na ziemi. Także tutaj nie powchodziły wszystkie pewnie. A cia, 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 cia. No, siedzą na ziemi. A cia, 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 cia. No tutaj z tego gołębnika jeszcze żaden nie zginął. Wszystko, co tu się wychowało, jest. A cia, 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 cia. A cia, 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 cia. Niby raz parę tutaj powchodziło, ale... A cia, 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 cia. Ale jedzenie nie zjedzone to. A cia, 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 cia. A cia, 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 cia. A cia, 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 cia. A cia, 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 cia. Ten młódeczek. A cia, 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 cia. O, tu takiego dałem młódeczka pierwszy raz. A cia, cia, cia. Jest. Jego białolotka. Przyleciał, on już dosyć dobrze lata. Raczej wszystkie są, tylko tu chyba sporo nie powchodziło. No. A cia, cia, cia. No dobra, zapraszam do oglądania. W niedzielę ostatni lot konkursowy, także no zobaczymy, jak tam się potoczy to wszystko. No gołębie przygotowane w miarę, także no zobaczymy. Pozdrawiam, dobry lot.